Siema, w tym filmie pokażę wam, jak podłączyć zrywkę w skuterze. Ogólnie to zrywka ma za zadanie odłączyć nam zapłon i zgaszenie silnika w przypadku jakiejś gleby. Dzieje się to w wpięciu tego przewodu. Teraz skuter powinien nam zgasnąć. Wytłumaczę wam teraz, jak działa taka zrywka. Jak widać, posiada ona dwa przewody. Jeden z oczkiem, a drugi taki do wtyczki. Podczas gdy mamy tą część nałożoną, wepnę miernik, obwód mamy otwarty i prąd nie przepływa. Ale gdy zdejmiemy sobie tą część, jak widzimy, obwód się zamyka i dzięki temu prąd może przez to przepłynąć. Dobra. Teraz, gdy spojrzymy na naszą cewkę zapłonową, ma ona dwa piny. Zielony oraz czarny. Zielony to masa, a czarny to zasilanie cewki. Powinniśmy naszą zrywkę podpiąć tak, aby oczko było podłączone do masy skutera, to znaczy, nie wiem, gdzieś do ramy, do minusa akumulatora, do silnika, a drugi koniec przewodu powinien być wpięty w zasilanie cewki. Zasilanie zostawiamy normalnie, tylko jeszcze w ten przewód wpinamy się tym przewodem. I podczas gdy dojdzie do zerwania zrywki, obwód nam się zamyka, prąd zaczyna płynąć i zasilanie z cewki, zamiast iść na cewkę zapłonową, idzie do masy, ponieważ jest to najłatwiejsza droga dla prądu. Przez to iskra przestaje być wytwarzana i skuter gaśnie. Mam tu jeszcze kilka innych cewek. W zasadzie dwie cewki i cewkomoduł. Taka cewka zapłonowa jest spotykana najczęściej z silnikami Minarelli horizontal, vertical. I ona ma masę właśnie tutaj na tym środku, w tym środkowym bolcu, który jest przykręcony do ramy i właśnie z ramy sobie bierze masę. A tutaj mamy zasilanie cewki, czyli że no, w ten pin tutaj się wpinamy. To mamy już omówioną. I mamy jeszcze cewkomoduł z Piaggio. Tutaj sprawa wygląda troszkę inaczej, bo mamy trzy przewody. Czerwony, biały, zielony. Zielony jest masą Od cewki zasilania właśnie tego cewkomodułu. Czyli, że tak, prąd idzie sobie. Mamy masę, cewkę zasilania modułu i prąd wraca właśnie czerwonym. Jest to jakby osobny obwód. Żeby podłączyć zrywkę w tym przypadku, musimy wpiąć się w tą masę. Tutaj właśnie na tej masie też jest gaszenie. Gdy skuter jest odpalony, jest tutaj osobny obwód, a żeby zgasić skuter, na tą masę podawana jest masa z silnika, czy tam z akumulatora albo z ramy. Biały kabel zostawiamy w spokoju, bo jest to kabel od czujnika wału. Teraz pokażę Wam, jak na przykładzie Speedfighta 2 podłączyć taką zrywkę. Mamy tutaj wtyczki od zasilania cewki zapłonowej. Tutaj zielony masa. No, ja go zostawiam w spokoju. No i tutaj mamy to nasze zasilanie cewki. Wychodzimy sobie kabelkiem od tego przewodu, od zasilania. No, wychodzimy sobie gdzieś tam dalej, gdzie chcemy mieć zamontowaną zrywkę. I tak, aby ten jeden przewód łączył się z tym pinem. Ja mam u siebie to tak rozwiązane, znaczy miałem, że przewód szedł tutaj, osłony podnóżka. Czyli tak, zakładaliśmy sobie te oczko. Było podpięte pod właśnie tutaj śrubę, która trzymała tą osłonę. Czyli tak, śruba, tutaj oczko i tak było to założone. Czyli masę już mamy podpiętą i właśnie pod ten drugi kabelek mamy wpięty w zasilanie cewki. No i to już wszystko. Jeśli film Wam się podobał albo był dla Was pomocny, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, żeby nie przegapić następnych materiałów, które pojawią się na tym kanale. A jeśli macie jakieś pytania, możecie śmiało zadawać je w komentarzu, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Cześć!